Witam serdecznie. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie. E, kochani, wesoło z kolendą, witamy serdecznie. Święta dwa tysiące szesnaście, Boże Narodzenie u Szabełków. Jeszcze raz, Gucio, witaj. Em, atmosfera fajna, radosna, świąteczna, rodzinna. Właśnie przyjechaliśmy od babci w tej chwili, kochani. Jesteśmy, przypominam, w trakcie naszej FIFA siedemnaście. E, to się zaktualizowało, za moment to się e, zadzieje. Natomiast pozwólcie mi dokończyć trochę z wami pokolędować, dobra? I sobie jako Bogu cześć mu dali, a witają zawołali zwie. Słuchajcie, uwielbiam kolendy w wykonaniu akurat góralskim, tak jak wam mówiłem, a Golec robi to naprawdę świetnie, bo wszystkie są skoczne, z fajnym taktem, z takim podbiciem muzycznym. Ja lubię. To jest, kochani, radosne, fajne, wesołe święto i, i w tym tonie trzeba, pomimo że mam zadatki takie melancholijne, czasami zaduma, czasami troszeczkę rozmyślań. Natomiast y, dzisiejszy, dzisiejszy odcinek generalnie jest yy, <laughs> tak, żądany.
Zawłączać? Ty włączaj.
Pierwsze palenie Fify dwa tysiące siedemnaście.
Sebastian Żubowski!
Witamy serdecznie. Yeah! Woo! Siema Royce. Króle, działaj. Czekali, a tyś tego zabił. Króle promocji czekali, a tyś tego... Guciorek, wystartowałeś?
No.
Słuchajcie, Guciorek wystartował, także e, czekaj, przyciszymy troszeczkę naszego golca.
To znaczy ty wystartowałeś.
E, Guciu, którym się przycisza? Tu dobra. A skoro przyjdzie na głos kapłana. E, naprawdę, kochani, uwielbiam, e, jeszcze raz uwielbiam właśnie w tym wydaniu kolendy nasze polskie, piękne, wspaniałe, kochani, żywe i tak dalej.
Polski. Tata, patrz. Pomijać? Nie pomijam, nie?
Natomiast nie, nie, absolutnie, kochani widzowie, jeszcze raz przypominam, jesteśmy w serii FIFA siedemnaście, Gutek dostaje od Gwiazdora e, właśnie wytęsknioną FIFA siedemnaście, natomiast e, słuchajcie, no w międzyczasie, jak wiecie, mieliśmy szesnastkę, bardzo aktywnie ją żeśmy piłowali, piętnastkę też aktywnie bardzo, tak? Na łanie miałeś piętnastkę, czternastki nie mieliśmy nigdy, nie mieliśmy na P S dwa, ale w, w tej chwili pojawiła się mała seria u nas czternastki, część tego secika, który teraz oglądacie, natomiast w tej chwili robimy pierwsze palenie, świąteczne pierwsze palenie, dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, nie udało nam się wczoraj aktualizację.
Frostbite, o patrz.
Słuchajcie, daj głośniej, Gutku. Teraz na razie już kolędom dziękujemy. Jeszcze raz dziękujemy wam, Golce, za to, żeście naprawdę taki wspaniały klimat świąteczny naszej rodzinie zrobili. Natomiast ym, widzowie, czy wy to dobrze wszystko widzicie?
Yy, co to jest za finał F A Cup?
A, bo to jest... Yy, tak...
To jest pierwsza gierka, tak?
Nie.
Co to jest, Guciu?
Yy, czekaj, do góry nogami trzymasz.
Oj, przełączyłem.
Do góry nogami trzymasz.
I zamiast głośniej zrobić, to przełączyłem prąd. No trudno. Jesteśmy na planie filmowym u Szabełków, kochani, a u nas, jak wiecie, wszystko jest na żywo, także...
Tato, ale ja nie gram tego meczu, bo ja nie muszę go grać.
Nie, nie.
Bo tutaj od samego początku daje mi, żebym zagrał takie coś, ale ja nie chcę tego grać.
E, słuchajcie, kochani, to jest pierwsze palenie FIFA siedemnaście. Za momencik ja jeszcze tylko przypomnę.
Tato, ja nie chcę tego grać, nie?
Nie, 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 my idziemy dalej, idziemy do tego Huntera naszego, dlatego że słuchajcie, Gutek zdecydował, że będzie chciał przejść karierę tym Hunterem, czyli wybudować z sześćdziesięciu do ilu? Do osiemdziesięciu?
siedemdziesiąt pięć.
Do siedemdziesięciu pięciu overalla, także Gutek będzie to robił, ja mu będę z całego serduszka kibicował, dlatego że
Ale musisz zobaczyć początek. Początek jest mega. Początek jest przemega.
naprawdę ja nie widziałem, natomiast w tej chwili, jeżeli to będzie, damy głośniej muzyczkę. Uwaga widzowie, przybliżę wam wtedy monitorem, przypominam, że my nie będziemy nagrywać dla was nigdy FIFA siedemnaście programem, typowym programem do zapisu FIFA, dlatego że my nie jesteśmy fifowaczami, nie będziemy. Ja jestem Sabek, to jest Gutek, jak wiecie, nasze, nasze priorytety są inne, natomiast to traktujemy jako fajną, świetną zabawę, odskocznię, rozrywkę i tak dzisiaj, kochani, kończymy pierwszy dzień świąt wesoło z Fifą. Ehm, przypominam, że to jest prezent na gwiazdkę Gutka. Także w tej chwili Gutek robi tu różnego rodzaju ustawienia, konfiguracje. Po angielsku chcesz speakera?
Nie, nie ma polskiego.
Nie ma polskiego?
To znaczy jest. Dobra.
Jak jest polski, to daj polski, bo ja bym chciał posłuchać o Hunterze historię.
Dobra, czekaj. Ale ja nie wiem w ogóle, o co tam chodziło.
Dlatego polski trzeba było dać, a nie angielski, Miśku.
No to ja jest polski.
Dałeś polski? Bo widziałem, że angielski dałeś. W każdym bądź razie, słuchajcie, no chciałbym bardzo prześledzić jeszcze raz tą historię, dlatego że ja Huntera już poznałem troszkę w FIFA Demo, natomiast na takiej prawdziwej...
Ale to nie, to było nic do porównania z tym.
Tak, w porównaniu do tego, co będzie tutaj, dlatego ja wiem, że część z Was oglądało już tą produkcję na innym kanale, możecie się wtedy troszeczkę, kochani, nudzić.
A, bo tata, bo tutaj nie ma y, droga do sławy, ale nie ma tutaj polskiego.
O właśnie, dialogi, no.
Tutaj będzie musiało pisać, będzie pisało.
Rozumiem, czyli dasz angielski i będą polskie napisy, tak?
No, tak.
Rozumiem.
I będą polskie napisy.
Czyli już to skminiliśmy, okej. No to w takim razie, e, słuchajcie, w każdym razie FIFA z nami od jedenastki, natomiast w tej serii rozgrywaliśmy mecze z czternastki.
Bo dialogi nie da się polskiego, da się hiszpański, francuski. Dobra.
Nie, to niech będzie angielski, bo to troszkę kminimy.
Droga do sławy.
Ja się już usuwam, kochani, w takim razie. Guciu jeszcze musi być głośniej. Jeszcze musisz troszeczkę głośniej grać, żeby kamera yy, ściągała.
trzydzieści.
I co, kochani, rozpoczynamy naszą przygodę z Hunterem Gutkiem. Słuchajcie, przygoda Huntera według Gutka, czyli Droga do Sławy. Witamy Was jeszcze raz serdecznie, oficjalnie. Ja teraz tylko jedną rzecz zrobię, słuchajcie.
Ale tato, ogólnie ta FIFA jest cicha.
Nie da się nic głośniej zrobić?
Nie, nie ruszaj tu nic.
Nie chciałem monitor tylko przesunąć w stronę tu do kamery, żeby było idealnie prosto.
A. Dobra, ja już wchodzę, okej?
Tak, oczywiście.
Ale ty musisz nic nie mówić i tylko słuchaj.
Ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię, zamieniam się w słuch.
I patrz, oglądaj.
Widzowie, zaczynamy.
Niektóre tutaj będą mega.
Zaczynamy.
Droga do sławy. Niektóre początek tutaj jest.
Dlatego ja jestem, słuchajcie, zamieniam się w słuch, nic nie mówię, patrzcie, oglądajcie, czytajcie. Ustawiłem wam tylko monitor na przybliżeniu.
No to ja mówiłem, tato, do którego chcesz iść klubu, bo tutaj tak pójdziemy Wypożyczenie, więc gdzie chcesz iść?
Zaczynamy. Dawaj Arsenal.
Arsenal.
Pewnie, z Arsenem Wengerem ja bym chciał popracować.
No tutaj Arsenal, wszyscy są, widzisz?
A Chelsea też jest?
No patrz, wszystko jest.
Ty, no to może do Chelsea idźmy, co?
Manchester City, United, Middlesbrough.
Z kim byś chciał popracować?
Obojętnie. I tak, i tak pójdziemy na wypożyczenie.
No dobra. To dawaj do Mourinho, dawaj, dojdziemy do United.
Do Mourinho, okej.
Tak, pracujemy z Mourinho. No, powiem wam, kochani, jestem podekscytowany, cały exciting. Natomiast jeszcze raz mówię, jeżeli ktoś z was już oglądał ten moment, możecie zawsze przewinąć sobie kawałeczek, kochani. E, przejść kawałek dalej.
Dobra, teraz nie przewijam. Wielka Brytania, finał Pucharu Regionalnego U jedenaście. No tak, widziałeś?
<laughs> U jedenaście?
No patrz!
Tak pisało?
No tak, patrz! Początek jest mega. Nie zasłaniaj.
Come on, Alex!
Cicho.
Pass me here. Go on, Alex, take 'em on.
Aha, czyli jest turniej po prostu jakiś i on jest wyróżniającym się zawodnikiem.
No patrz. Patrz.
Oh, what was that? Stay on your feet, Alex!
Sfaulował go.
Terrible!
Nie przewracaj się tak, Alex.
You serious, Harold?
To jego tato krzyczy?
No.
Where's the foul?
I im to jest jego dziadek. Gareth to kolega.
Pechowo, stary, chyba będą karne.
Looks like pens now.
Dobra. Tak.
To on jest teraz w twoim wieku, Guciu, tak? Ma tyle lat, co ty.
See, told you to take the boy had talent, didn't I?
Mówiłem ci, że chłopak ma talent.
No son of mine goes down like that. It's embarrassing.
If you're gonna talk like that about our boy, you should leave.
Leave? I want him to be a proper player.
Just get out of here.
Fine. I'm leaving.
Go on then.
Słuchajcie, no widzę, że mocno zaangażowany tato, chyba nie do końca y, pozytywnie. W sensie chciałby bardzo, ale robi to bardzo nieodpowiednio, przynajmniej według mnie.
To jest jego dziadek. Dawaj, patrz, karne.
Karne?
Mhm.
All right.
No mamy karne.
Penalties it is then.
A to jest dziadek Aleksa, tak?
No. On był tam tym.
Ty jaki masz numer dziewięć tutaj?
Nie wiem.
Nie wiesz jeszcze?
Karne. Patrz.
Słuchajcie, niesamowita historia. Muszę wam powiedzieć, że ja to widzę po raz pierwszy.
Aj, nie trafił.
To właśnie on?
Nie! To od nas. Jakiś gościu nie trafił. Dobra, nasz bramkarz jest i... I...
Broni.
This is going in.
To musi wpaść. To jest Alex.
No, idzie. Teraz muszę się skupić. Ja będę strzelał.
No, słuchajcie, niesamowita historia. Ty będziesz strzelał?
No.
Naprawdę? Ściemniasz mnie.
Nie, zobaczysz.
Gutek mnie ładuje, bo on już to chyba oglądał u innych youtuberów, słuchajcie, a ja to widzę po raz pierwszy, tak jak wy.
Zobaczysz. Zobaczysz.
Naprawdę ty strzelasz? Czemu tak lekko?
Nie!
<laughs> Czemu tak lekko strzeliłeś?
Nie!
Czemu tak lekko, Guciu?
Nie wiem, tutaj karne są trudne.
Tak?
No, ale nic się nie stało. <laughs>
To specjalnie ściemniłeś mnie.
Nie! No ja strzelałem!
Cicho.
We're still in this.
Och, nie przejmuj się, stary. Wciąż mamy szansę.
Też złapał bramkarz.
Me and you guys.
Ale Gutek tak strzałów nie wali na żywo. Gutek torpedę sadzi.
Ale, ale tutaj trudno się strzela.
Rozumiem.
Możesz się zapytać innych. Nawet ty.
Słuchajcie, niesamowita historia. Piękny filmik. Ile ten filmik trwa?
Nie wiem.
Wygrali, tak?
Get in! Yes!
To mama twoja, tak?
Moja?
Internetowa? No Alexa.
Aha, no.
Mistrzostwo. Mistrzostwo.
Oh, London's finest, mate.
Czempiony, czempiony. Najlepsi w całym Londynie, stary. Tak, dlaczego?
Hey, first of many. You should hang it here. Be like a trophy cabinet.
Słuchajcie, niesamowite. Oddałem się, wkręciłem się w ten filmik.
Didn't even care that we'd won.
Look, I'd better go, mate. Mum will want to hear about the match. See you at school Monday, yeah?
You played well today, Gareth.
Really?
Yeah.
Thanks, Mister Hunter. Hey, Alex. Champions!
Champions. <laughs> Super.
Penny for 'em.
Dam za nie grosik. Co on powiedział?
Come on. What are you thinking?
No dalej. Co ci krąży po głowie?
Football. This is what I want to do. Like you. And Dad.
Bo jego tata też gra.
To dziadek też grał, dziadek grał, tata grał. U nas troszkę inaczej. Ani dziadek, no trochę ja.
You know, there's a difference between playing at something and working at it. You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life, you know. George Baker was at the game today. He was impressed.
The scout.
Yeah. Yeah. I want you to have this. I scored my one hundredth goal with that.
Strzeliłem nią moją setną bramkę.
February nineteen sixty-nine, Coventry City away. Left foot volley. Sweet as a nut.
O!
Here, might bring you luck too.
Super. Wolej lewą nogą.
Ładna brama.
You sure, Grandad?
Ładna brama.
Oh, yeah.
Ty już to widziałeś czy nie, Gutek?
I'll practice with it every day.
Ja to widziałem, oglądałem.
Well, you better get on with it then, ain't you?
Bierz się do roboty.
<laughs>
Świetnie.
Nie całe, ale no trochę.
Słuchajcie, niesamowity filmik, naprawdę. Muszę wam powiedzieć, kochani, że jestem pod ogromnym wrażeniem.
On niedługo starszy będzie.
Jak to będzie za długie, to my to po prostu przetniemy na dwie części. Także ci z was, którzy będziecie się nudzić produkcją Huntera, nie przycinać?
Nie, nie przecinaj.
Ale nie będzie aż tak długi?
No z pół godziny.
Naprawdę?
Siedem lat później.
Siedem lat później. O, jest troszkę więcej świecidełek. O, klepie o ścianę, tak jak my, Gucio.
Patrz, jak zniszczył.
It's time, Alex.
No już Alex kawał faceta. Ma teraz osiemnaście lat, czyli siedem i y, siedemnaście.
osiemnaście. A tak.
Miał dziesięć i siedem teraz.
Droga do sławy.
Droga do sławy. A i to się zaczyna teraz, tak?
No, tamto to był tylko taki wstęp.
Słuchajcie, trailer, ale coś pięknego, aż mam ciary. Muszę wam powiedzieć, że wielki szacunek, gratulacje, kochani, dla producentów gry. Zrobiliście nieprawdopodobną historię. Jest wkręcająca. Już od pierwszych y, minut oglądania absolutnie łapie za serce, wkręca.
Tata, to jest trener.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co widzę, naprawdę. Ja powiem tak, myślę, że macie jakość nie najgorszą, w sensie jeżeli chodzi o kamerę, bo kamera nagrywa w H D, natomiast tak jak mówię, no nie ma programu i go po prostu nie będzie, dlatego że e, mamy inne priorytety, u nas to funkcjonuje inaczej. Jak widzicie, tu bardziej chodzi o nasze emocje, e, nasze przeżywanie, to żebyście mogli zobaczyć, kochani, nas, e, jak reagujemy, jak się bawimy. E, czasami w tych meczach u nas są emocje, no nie jak na grzybach, ale jeszcze <laughs> większe, czyli ja przeżywam, gdzieś tam się wtrącam, no. Taki mamy troszkę charakter, że jak się bawimy, to też jakiejś tam rywalizacji szukamy. Natomiast wracamy do odcinka.
Dobra, patrz.
A może Gutku, słuchaj, tamtą część zrobimy inaczej. Zatrzymaj pauzę, możesz?
No już jest.
Słuchajcie, to zrobimy w takim razie...
Ale teraz będą testy końcowe.
Ale to co, nie przerwać teraz filmiku?
No, bo...
Jeszcze nie, tak?
No, będzie taka...
A ile teraz będzie trwało?
Jak w filmie na przykład taka...
Ja wiem, a ile będzie to trwało, misiu?
Nie wiem, tata.
Ale chodzi o to, bo słuchaj, jest w tej chwili czternasta minuta filmu, wiesz, i teraz yy, czy nagrywamy teraz, czy robimy przerwę i nagrywamy kolejną część po prostu.
Mi to jest obojętne.
Widzowie, w takim razie, żeby wam się wygodniej to oglądało, kochani, to w tej chwili robimy ciach, Alex ma osiemnaście lat, robimy cyk, cyk.
Powiem ci, że chyba wygodniej by było, gdyby nie było tych cyk.
Nie było cyk, cyk, ale ile to trwa, bo jeżeli następne dwadzieścia minut, no to po prostu za długi odcinek będzie, to się nie da go pociąć.
No. A. Dobra.
Dlatego ja go w tej chwili tnę, słuchajcie, i umawiamy się, że za chwileczkę wchodzimy jako u osiemnastoletniego Huntera, Huntera Gutka.